Siadłem, kurwa. Siema byki, dzisiaj wyjazd na quadach, inaczej. Ziomek ma wypożyczalnię. Także dzisiaj odcinek z kładzichów, nówki, sztuki, CF Moto 500 w longu. Także jakby ktoś chciał przyjechać, pojeździć tutaj z Michałem, to zostawię jakiś kontakt do niego na dole. I na pewno zrobimy, że jak się powołacie na mnie, to zrobimy jakiś mały rabacik, nie? Dobra, bo ja quada za bardzo nie ogarniam, no ale lecimy, nie? Jeszcze nie wiem, czy kamerę dobrze zamontowałem, bo bez pasków byłem i... Ale... No i to mi się podoba, majstry. <laughs> Ale strach na takiej krowie, kurde. Co, gonimy go, widzowie? <laughs> Czy trzymać się dala? Dobra, gonimy go. Trzeba trochę mu posiedzieć na dupie. O kurwa! No jest inaczej, jest inaczej. Kutas tam na mnie trąbił, a migacza nie miał. Sprawdzę na kamerce. Zaraz go kurwa znajdziemy po rejestracji. Mi trąbił jebaniec. <laughs> Fajne hopki. Tylko niech nie pada. Żart. <laughs> Czwórkę?
Daj sobie na RC. Potem na 4 tusa pojeździmy, nie?
Ja już myślę, że on do wody się wdupi. <laughs> My musimy na raz, majstry. Nie ma innej opcji. Nie. Czemu? Jak ja ci mam steka wbić? Panie, w steka wbić nie umiem. Poka to jeszcze raz, majster. Czemu nie umiem? O, teraz.
Wow. <laughs> Jest to nowość, majstry. Ale wsteka miałem ciężko wbić.
No.
Nie umiałem wyjechać, bo wstecznego nie umiałem wpierdolić, a teraz 2 na 4 muszę wbić. Teraz mam 4.
A to jak chcesz się tu pokręcić, to daj sobie na dwa, nie?
No. I czemu mam ciężko teraz? Nie wiem. A dobra, dobra, dobra. Nie, bo nie chciał mi ten wsteczny wejść, dlatego nie umiałem wyjechać stamtąd, ale wszedł, to git.
Niekiedy trzeba, wiesz, jak tu docisnąć, albo mocniej nogą, nie?
Albo mocniej nogą, dobra, spoko.
Albo go tak, wiesz, jak.
No, no, no.
Nie.
Kręcić się nie będziemy może. Tylko jedziemy jeszcze raz przez tą kurwę. Majstry, trzeba to na raz rypnąć. No nie rypniemy na raz. No dobra, tak. Stek siedzi. Może za mało wbijałem, tak jak Michał gadał. Eleczka. Widzowie, misja jest jedna. Byle nie spłacać tego kłada. <laughs> Jakaś wdupia. <laughs> Siadłem, kurwa. Nichujed. Nie wytargam. Kurwa, mogę rozpęd wziąć, a ja se tak po leku wjechałem, nie? <laughs> Żeś mnie wjebał, to mnie wyciągaj. <laughs> No bo nie ma sensu piłować, bo i tak nie wyjadę.
A do tyłu jechałeś?
Próbowałem, stoi. Mogę spróbować trochę.
Wiesz co, spróbuj go zablokować. Jeszcze nie blokowałem go, nie?
No.
Powoli teraz. Na LC masz.
Idzie jebany, pójdzie.
Ty powoli mu gazu dawaj, ja cię popchnę. Albo
Nie. I co, trzeba ciągnąć?
będziemy cię holować.
Nie. <laughs> Kurwa. Umyjemy, umyję ci, nie martw się.
Cofnij i pełna kita.
No właśnie chciałem powiedzieć, że jestem taki, że muszę to <laughs> przejechać, kurwa, to jest najgorsze, nie?
LK i pełna kita. Czekaj, jeszcze nagram filmik na to.
Tylko ja muszę bliżej tu chyba lecieć, nie? Bo tu jak się...
Leć jak chcesz.
Na pełnej kurwie. Dobra, majstry, LK. 4x4. Dwójka, czwórka jest. Kurwa! Yeah! <laughs> No widzowie, widzicie, kurde. Subów nie zostawiacie i potem nie umie przyjechać. On mnie chce serio zabić. On wie, że ja mało na kładzie spędziłem. <laughs> Chce mnie upokorzyć chłopak chyba. <laughs> Ale najważniejsze, że biała koszulka założona.
Chyba trzeba tu kawą przyjechać.
Możemy przelecieć tą samą stroną i potem tu się wrócić, bo tu do młyna dojedziemy, tam przez bramę możemy przejechać i potem je umyć, nie?
No. No w porządku. To co, tu się wracamy?
Ja.
Dobra, to ja sobie obrócę.
To jest pierwszy.
Czekaj. Dobra, po lekusiu, po lekusiu, bo... No po lekusiu. <laughs>
Jedziesz!
Dobry.
No do światu!
Na dół? Dobry. Tam chyba.
Tam? Kurde, ale i jaja, panowie. <laughs>
No i tak ty jeżdżę z ludźmi.
Nie no, kurde, super jest, nie? <laughs> A było tak ujebane już.
Ja, no nie, no może nie, aż nie było tyle błota u góry.
No i o to chodzi, kurwa.
Ale tutaj też nie było tyle błota.
<laughs> Chuj tam.
Dobra.
Co majstry, trzeba umyć jeszcze te quady. Na tym i nie ma, że nie można, także lecimy. Dzisiaj nie na przypale. Jedna maszyna, druga. No i gro. No i dobra, byki, quady wymyte, wszystko pięknie. My już wracamy na Hawirę. No ja jestem zachwycony. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę miał okazję, kurde, tak pośmigać. No i tyle, no. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Nara!